Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. Przychodzę do Was ze wspaniałą wiadomością. Przygotowałem materiał, plan treningowy dla osób początkujących na pośladki. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najdrożsi widzowie, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do stestowania, do spróbowania mojego przykładowego zestawu na mięśnie pośladkowe, czyli z priorytetem na tyłek dla osób początkujących na siłowni. I teraz rodzi się pytanie, kim jest osoba początkująca? To na pewno osoba bez większego doświadczenia z treningiem siłowym lub ewentualnie taka osoba, która wraca na siłownię po długiej przerwie bez ćwiczeń. I takie osoby nie powinny oczywiście zakładać jakichś większych ciężarów na sztangi, brać ciężkie hantle. Nie powinna też ta osoba wykonywać jakichś zaawansowanych, trudnych, skomplikowanych ćwiczeń typu martwe ciągi, typu inne wariacje i kombinacje. Ta osoba powinna zacząć od podstawowych wzorców ruchowych, które oczywiście również można spartaczyć, bo nawet najprostsze ćwiczenie staje się trudne do wykonania, jeżeli po prostu chwycimy za duży ciężar lub nie radzimy sobie z techniką danego ruchu. Możemy wyginać się w kostce, możemy źle prowadzić biodra, kolana, czy też wyginać niemiłosiernie kręgosłup. Więc mam nadzieję, że ćwiczenia, które zaraz zobaczycie, dobrze sobie obejrzycie, przeanalizujecie, wdrożycie je w swój trening i nie będzie tutaj jakiegoś większego problemu. Ponadto zaznaczam od razu, że każde z tych ćwiczeń, które już zaraz pokażę, jest opisane w filmach instruktażowych na tym kanale. Więc klikajcie dzwoneczek, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie łapki w górę i analizujcie te ćwiczenia, bowiem te wszystkie szczegóły, które tam opisuję, mogą okazać się naprawdę pomocne do tego, abyście w prawidłowy sposób wykonywali dane ćwiczenia. No dobra, koniec tego wstępu, zaczynamy.
Po odpowiedniej rozgrzewce, czy na orbitreku, czy na bieżni, czy wioślarzu, czy na rowerku, parę minut między osiem a dziesięć rozgrzewamy stawy kolanowe, biodrowe, skokowe, nadgarstkowe. Możemy również pokręcić swoją szyją. I przechodzimy do pierwszego ćwiczenia, którym będzie niedoceniany przez wiele osób, aczkolwiek bardzo skuteczny ruch, czyli zakrok, tak zwany przysiad zakroczny, gdzie prowadzimy ciało do tyłu. Jest to ćwiczenie unilateralne, czyli jednostronne, więc wykonamy je raz lewą, raz prawą stroną, lewym pośladkiem, prawym pośladkiem, lewą nogą, prawą nogą, tak? Trzy serie po dwanaście powtórzeń na każdą stronę z kontrolą ruchu, gdzie kolano nie ucieka do środka ani na zewnątrz, gdzie plecy nie garbią się. To będzie e, najważniejsza tutaj jakby opcja, sugestia, żeby wykonać zakrok w prawidłowy sposób techniczny. Ćwiczenie wspaniale angażuje dół mięśni pośladkowych, pośladkowy średni i mały, który również tutaj będzie stabilizował miednicę, a także mięśnie czworogłowe uda. A fajne to ćwiczenie jest na pewno, ponieważ każda noga popracuje tutaj osobno, więc w pewien sposób wyrównany, wyrównamy tutaj dysproporcje między jedną i drugą stroną. Oczywiście, jeżeli dla Was ćwiczenie staje się proste, chwyćcie sobie jakieś hantelki, dopasujcie to do siebie, żeby te dwunaste powtórzenie ostatnie było nieco cięższe. Możecie również pokombinować z podstawieniem coś pod stopę nogi wykrocznej, która cały czas powinna zostać w miejscu i to może być na przykład step, czyli podwyższenie, gdzie ten zakres zejścia do dołu będzie nieco większy. Pamiętajcie o prostych plecach i brzuchu spiętym. Po przerwie około minutowej przechodzimy do drugiego ćwiczenia, w którym to już zadbamy o mięśnie grupy kulszowo-goleniowej, czyli upraszczając tył naszych ud. Oczywiście chcemy tutaj również uruchomić do pracy mięśnie pośladkowe wielkie, więc wykonamy tak zwane zginanie stawów kolanowych, czy też zginanie podudzi z piłką. I uwaga, początkujący mogą mieć problem z tym ćwiczeniem, bo trzeba tutaj zadbać o stabilizację, o równowagę, o to, aby miednica nie wyginała się na boki. Mamy tutaj również proste plecy, brzuch napięty. Kładziemy stopy na piłce i wersja dla początkujących zezwala, pozwala na odkładanie bioder na ziemię, podnoszenie ich poprzez wyprost stawu biodrowego oczywiście, a nie przeprost w kręgosłupie i przyciąganie piłki, dopięcie pośladków i powolny powrót. Oddajemy piłkę do przodu, że tak powiem, odkładamy bioderka, chwilę odpoczynku, sekunda i powtarzamy kolejny ruch. Osoby troszeczkę bardziej tutaj zaawansowane w tym ćwiczeniu mogą to ćwiczenie wykonać przy stałym napięciu mięśniowym, czyli po prostu bez odkładania bioder na podłogę.
Naprawdę ćwiczenie fantastycznie wpływa na funkcję zgięcia w stawie kolanowym i wyprost bioder, także możemy połączyć tutaj te dwa ruchy, angażując fantastycznie przy tym tył uda i mięśnie pośladkowe. Oczywiście również dolna część pleców i brzuch yy, to będą mięśnie, które wspomogą te unoszenie bioder. Także znakomite ćwiczenie. Pamiętajcie o tym, aby nie gibać się na boki, żeby nie robić przeprostów w kręgosłupie, żeby po prostu w miarę stabilnie wykonywać te zgięcia podudzi. Zadbamy tutaj również o głowę krótką mięśni dwugłowych, która nie pracuje przy wszelkiego rodzaju wyprostach stawu biodrowego. Ale nie wchodźmy tutaj już w głębszą anatomię. Trzy serie po dwanaście powtórzeń i po minutowej przerwie przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, gdzie już stricte chcemy zadbać o pośladkowy wielki, który ma królować w tym ruchu. Wykonamy tak zwany królewski mostek typu glute bridge, czyli wyprosty bioder z podłogi. I w tym momencie to ćwiczenie dla osób początkujących przy użyciu dwóch nóg bez ciężaru również może okazać się zbyt łatwe. Więc albo kładziecie sobie jakiś ciężarek na kolce biodrowe, kettlebell, czy jakieś hantle, a może nawet sztangę, w zależności od tego, na co jesteście gotowi. Waszym zadaniem jest poprzez napięcie pośladków wznieść biodra do góry, spinać te półdupki, powoli wrócić do dołu. Zakres tutaj ruchu jest nieduży, jest taki skrócony, że tak powiem. W skróceniu pracujemy tutaj, ale możemy naprawdę świetnie wyczuć pośladki. I uwaga, osoby początkujące często chcą pchać te biodra jak najwyżej, myśląc, że dopną pupę, a wy to robicie plecami. Nie, plecy proste, brzuch napięty, kontrola miednicy, wznosząc biodra do góry, wykonujecie tak zwane lekkie tyłopochylenie miednicy, czyli takie podwinięcie bioder, co oznacza fantastyczne, skuteczne, efektywne dopięcie waszych półdupków. W przypadku, kiedy ćwiczenie staje się proste, dokładacie ciężar. Jeżeli chcecie tutaj również pokombinować i macie problem z asymetrią mięśni pośladkowych, to ćwiczenie również możecie wykonać w wariancie na jednej nodze. Trzy serie po dziesięć powtórzeń obu nóż z jakimś ciężarkiem, ewentualnie trzy serie po dwanaście powtórzeń na lewą czy prawą e, stronę. Oczywiście instruktaż tego ćwiczenia jest na kanale, wpisujcie w wyszukiwarkę glute bridge czy też mostek biodrowy do celu z pasją i na YouTubie wyskoczy taki film, w którym te wszystkie aspekty techniczne Wam w szczegółach, w detalach będę opisywał. Po minutowej, około oczywiście przerwie, przechodzimy do ćwiczenia, w którym to skupimy się na grupie kulszowo-goleniowej, czyli tyle uda, mięśniach pośladkowych, ale także na mięśniach pleców, prostowników e, grzbietu. Konkretnie, jeżeli chcemy tutaj sprecyzować, o które mięśnie chodzi.
I uwaga, tutaj się zastanawiałem, czy dać to ćwiczenie, a będą to wyprosty na ławce rzymskiej, czy dać ćwiczenie typu lifty na wyciągu, takie wykopy. Postanowiłem wybrać jednak ławkę rzymską, ponieważ jeżeli nie założymy tutaj ciężaru, to raczej ciężko sobie zrobić krzywdę. W przypadku wykopów również, ale tam często te machanie jest jeszcze bardziej psute, niszczone, partaczone, tak? Na ławce rzymskiej powinniśmy zadbać przede wszystkim o to, aby odpowiednio ustawić tą podpórkę na biodra. Postarajcie się ustawić ją w taki sposób, aby wasze biodra wystawały ponad tą podpórkę, a nie żeby e, ta poduszka, te podparcie ograniczało wam ruch e, w biodrach, tak? Dzięki temu będziecie mogli fantastycznie zadbać o mięśnie pośladkowe wielkie, a także grupę kulszowo-goleniową, czyli tył uda, dwugłowe, półścięgniste, półbłoniaste. Zapierając się łydkami o takie specjalne poduszki, opieramy się biodrami albo górną częścią, bardziej, żeby sprecyzować, e, mięśni czworogłowych i w zgarbieniu lekkim tułowia, w szczególności w odcinku piersiowym i szyjnym kręgosłupa, pochylamy tułów do dołu za pomocą rozciągnięcia bioder, po czym wbijamy mocno biodra w poduszkę, prostując się do góry. I wtedy aktywujemy pośladki. Możemy wykonać to z gumą, możemy wykonać to z hantelką niedużą. Pokombinujcie, sprawdźcie, jak w ogóle czujecie to ćwiczenie. Jeżeli nie czujecie go odpowiednio, to nie nakładajcie żadnych ciężarów i gum, tylko próbujcie, skupiajcie się. Pamiętajcie, że na górze prostując się, wbijajcie te biodra, napinajcie pośladki, co sprawi, że wyprost biodra będzie tutaj jakby tą kluczową funkcją, która ma zaangażować te mięśnie. Także takie machanie z przeprostem kręgosłupa no nie będzie tutaj dobre. Także nie wychodzimy za wysoko tutaj tułowiem, tylko przy tym zgarbieniu prostujemy się za pomocą bioder, a nie prostujemy się za pomocą, jak sama nazwa wskazuje, prostowników grzbietu. Plecy cały czas są w tej samej pozycji, a my wykonujemy wzniesienie tułowia za pomocą miednicy. Wiem, że to brzmi skomplikowanie, ale może jak obejrzycie materiał instruktażowy, nie wiedząc jak wykonać to ćwiczenie, to się jeszcze bardziej tutaj jakby odnajdziecie w tym ruchu. Po minutowej przerwie przechodzimy do kolejnego ćwiczenia i będzie to już stricte ruch na, uwaga, co? Na boczną i górną część miednicy, czyli mięśnie pośladkowe średnie i małe. I nie będę Was tutaj katował, wystarczy, że zaproponuję Wam ćwiczenie w leżeniu na boku, gdzie nakładacie w okolicy kostki czy też kolana gumę oporową, ewentualnie obciążnik na kostki, takie e, obciążnik na kostkę, takie dwukilogramowe, tam trzykilogramowe, które sobie na rzep przyczepiacie i waszym zadaniem jest na pełnym skupieniu w leżeniu bokiem unosić jedno udo do góry, wracać powoli do dołu, nie odkładając tej nogi, po czym znów powtarzacie ten ruch tak, żeby wyczuć dobrze boczną część mięśni pośladkowych.
Te mięśnie lubią większą ilość powtórzeń, kolokwialnie mówiąc. Jest tam więcej włókien czerwonych, więc polecam tutaj trzy serie po piętnaście powtórzeń na każdą stronę, czyli raz jeden boczek, raz drugi boczek. I w tym momencie macie fantastycznie zaangażowany dół ciała, tu bez łydek jest ta propozycja, łydki możecie sobie dodać, ale niekoniecznie, nie każdy chce te łydki e, rozwijać. Także jeżeli to odwodzenie jest dla Was za łatwe, to proponuję wersję, gdzie również jesteście w odwiedzeniu nogi, która jest na dole, czyli cały czas w tym podporze typu plank bokiem unosicie nogę, która jest na górze. Także też tutaj możecie sobie utrudnić to ćwiczenie. Oczywiście czy za pomocą obciążników na kostce, czy mocniejszych gum, tu już możecie kombinować. Ten trening naprawdę można fantastycznie progresować w dalszym etapie w przyszłości. Także pięć ćwiczeń, które dla osób początkujących naprawdę będą znaczyły wiele. Jeżeli tam poprogresujecie, poprawicie technikę, wczujecie się w ten ruch, koncentracja, czyli połączenie mózg, mięsień, myślimy nie tylko głową, nie tylko pupą, ale również głową z pupą, tak? Czyli wszystkim skupiamy się konkretnie. Także, żeby tutaj wyczuć ten tyłek, też musicie e, po prostu używać wszystkiego, tak? Wszystkich mięśni, e, bo brzuch, plecy kontrolują miednicę. Nogi, ustawienie też decyduje o tym, jak wyczujecie swoje mięśnie pośladkowe. I oczywiście, jeżeli interesują Was indywidualne plany treningowe dopasowane, czy do treningu na siłowni, czy w domu, chcecie być po prostu prowadzeni odpowiednio, możecie zgłosić się po plany treningowe, które układam indywidualnie po wypełnieniu ankiety na stronie w w w kropka do celu z pasją kropka p l w sekcji oferta. Taki plan mogę dla Was stworzyć. Wtedy już sobie doprecyzujemy wszystkie detale, sprawdzimy, jaki sprzęt macie, możecie wysłać zdjęcia ze swojej siłowni, czym ta siłownia może się pochwalić. Jeżeli trenujecie w domu, zaś ustalimy, co tam możecie wykonać, na przykład przy użyciu krzesła, tak? Oczywiście żartuję, bo e, dużo osób w domu ma piłki, hantle, ketle, gumy. Z tego też da się coś ciekawego złożyć, w szczególności jeżeli jesteście osobami początkującymi. Zostawcie łapki w górę, jeżeli ten materiał będzie cieszył się zainteresowaniem, to ułożę dla Was plan dla osób średnio zaawansowanych z priorytetem na pośladki na siłowni, tak, który możecie wykonać. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych materiałach. Do celu z pasją, cześć!